Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić akwarium tanie, proste i praktycznie bezobsługowe, czyli dla przysłowiowego, zwykłego Kowalskiego. Najprostszy baniak i najtańszy, jaki można sobie zorganizować, stworzyć. Wielkość do wyboru, kwestia budżetu. Jak taki baniak, jak taki akwarium baniak, może baniak to za dużo powiedziane, jak taki akwarium sobie stworzyć, gdy nie mamy za dużo gotówki, żeby zainwestować w bardziej profesjonalne, że tak powiem, akwarium. Zacznijmy od samego szkła. Warto wejść sobie na portale aukcyjne, czy na OLX nasz polski chyba. Także warto tam sobie przeglądać. Ja takie akwarium 112 litrów, które tutaj widać na załączonym filmie, dorwałem za 50 zł. No wiadomo, że jest ryzyko troszeczkę, że może być gdzieś tam nieszczelny, czy coś tam się z nim dziać za parę lat. No ale jest ryzyko, tak, no tanie akwaria niestety mogą być takie niebezpieczne troszkę, ale rzadko się to, pocieszę was, że rzadko się to strasznie zdarza. Także zdarzają się oczywiście wypadki, że gdzieś tam przecieknie, komuś tam się rozszczelni, ale to nie ma na to, że tak powiem, nikt was po prostu, nawet szklarz was nie zapewni, że nie będzie ciekło. Niby dają gwarancję, ale zdarzają się też różne przypadki. Także taki baniak, akwarium, takie szkło można dorwać za około, sądząc na dzisiejsze czasy, za około 100 zł. Co my potrzebujemy do takiego akwarium jeszcze? Oczywiście jakąś lampkę, tak, żeby nam nim świeciła. Tutaj będę mówił cały czas na przykładzie akwarium, które widzicie na filmie, tak, czyli akwarium 112 litrów. Także lampa do takiego akwarium, nawet jedna z najtańszych, bo wiadomo, nikt na początku przygody akwarystycznej nie będzie chciał sobie <clears throat> wyżynać ostatnich pieniędzy z portfela i nie wiadomo, co z tego będzie. Także najtańsza lampa gdzieś około 100 zł będzie was kosztować. Najzwyklejsza, bez żadnych tam wschodów, zachodów i tym podobnych pierdół, które tak naprawdę w ostateczności są tylko potrzebne dla akwarysty widzimisię po prostu. Oczywiście ładniej to wygląda i temu nie zaprzeczam, ale na początek przygody absolutnie to jest zbędny temat.
Więc taka lampa około 100-150 zł będzie Was kosztowała, oczywiście na Allegro, tak, nowa. Można tak samo dorwać ją na OLX-ie, podejrzewam, że pewnie za 50-100 zł używaną, tak. Ale lampa jak to lampa używana może być poprzepalana, zawilgocona i tak dalej, to nie wiadomo, ile to poświeci, także takie pieniądze lepiej zainwestować w nowy sprzęt. Czyli lampa średnio 100 zł, 100 do 200 zł. Podłoże zwykły żwirek, najzwyklejszy, jaki tylko możecie po prostu kupić, bez żadnych substratów, podsypek, pierdółów <laughs> i tak dalej. Chyba że chcecie komuś pomóc się wzbogacić i chcecie od niego kupić aktywne podłoże, czy jakieś wzbogacone i w ogóle nie wiem z czym tam jeszcze <laughs> zmieszane, to możecie po prostu <laughs> kupić takie podłoże i pomóc mu zapełnić kieszenie. Absolutnie nie doradzam takiego podłoża. To akwarium widzicie na zwykłym żwirku kwarcowym, takim co można nawet kupić piasek kwarcowy <laughs> grubszej gradacji w popularnych sklepach budowlanych, czyli Castorama, Obi i tym podobne. No skoro już, dobra, wróćmy do akwarium. Skoro mamy już szkło, mamy już lampę, mamy podłoże, potrzebujemy filterek do takiego akwarium 112 litrów. Do takiego akwarium 112 litrów filterek można kupić wewnętrzny, nie trzeba pompować się na filtry jakieś kubełkowe, nie wiadomo co. Po co? Takie akwarium będzie chodzić na filterku wewnętrznym. Ja oczywiście mam kubełkowy tutaj filterek, ale ze względu takiego, że ten filterek stał mi w garażu, więc po co miałem kupić używany jakiś czy nowy wewnętrzny? To by było bez sensu, skoro mam kubełek używany swój, stary, więc go podłączyłem i sobie chodzi, ale można to sobie spokojnie ominąć. Można kupić sobie najzwyklejszy filterek wewnętrzny, w miarę pompujący tam, żeby dawał sobie radę z cyrkulacją. Myślę, że taki chyba coś koło 1000, 500, między 500 a 1000 litrów na godzinę, czy nawet kaskadowy, to już nawet jeszcze lepszy będzie do takiego akwarium. No to filterek taki w granicach 50 zł spokojnie można dorwać. Więc samo szkło, podłoże, filtr, oświetlenie wyniesie Was około 300 zł, tak? Do tego jeszcze policzyć grzałeczkę. Grzałeczkę można dostać za 30 zł nawet. Także 330 zł i macie akwarium, tak? Macie akwarium. Ok, bez roślin, bez korzeni, ale już można po prostu przygotować takie akwarium, żeby dojrzało, pochodziło sobie, a rośliny można roślin sobie poszukać, niekoniecznie w sklepie, tak?
Wiadomo, w sklepie będą jakościowo na pewno fajne te rośliny w miarę. Typowo takie wolno rosnące jak... Albo wrócimy do tych roślin jakie. Na razie w skrócie wolno rosnących. Ale też cena, tak? W sklepie będzie na pewno drożej jak od jakiegoś akwarysty czy OLX-a, tak? Portali aukcyjnych. Także radziłbym Wam rozejrzeć się na grupach akwarystycznych. Dużo ludzi sprzedaje bucki czy inne tam roślinki. I myślę, że tak, no na takie, wiadomo, na takie akwarium jak tutaj widać na filmie, to jest akwarium rozwinięte, to akwarium jest rozrośnięte, już te rośliny się rozrosły. I to nie było tak, że w tym akwarium ja wsadzam wszystkie rośliny tak jak widać teraz na załączonym filmie. To nie tak idzie. Kupuje się jedną, dwie sadzonki, rozrasta się. To już zajmuje czasu, tak? Dajmy temu akwariumowi rozkwitnąć. To nie jest tak, że każdego stać i od razu każdy kupuje na hura wszystkie rośliny i sobie ładnie zbiornik. Nie, to tylko można powiedzieć, co niektórzy mogą sobie na takie coś pozwolić. Zazwyczaj to jest kupowanie sadzonek kilku, może kilkunastu, tam nie wiem, 3, 4, 10 sadzonek maksymalnie i to wszystko się rozrasta później, nam ładnie komponujemy sobie. Rośliny. Co do roślin, jakie rośliny potrzebujemy w takim akwarium? W takim akwarium najlepiej na start mieć kryptokoryny, wszelkie kryptokoryny, jakie tylko są, anubiasy, bucki, nurzańce, mikrozoria. Te typy roślin możecie sobie spokojnie kupić na start i one się odwdzięczą Wam bujną roślinnością. Także polecam bardzo na początek przygody akwarystycznej. Naprawdę nie ma się czego bać, to nie trzeba grubych milionów, cebulionów inwestować, żeby mieć w miarę przyzwoity baniak czy akwarium, tak. Co do podmiany wody, podmieniamy około 30% co tydzień maksymalnie. I to tyle. Filtr czyścimy, na pewno nie w dniu podmiany, bo to może być bardzo złe. Także mam nadzieję, że Wam się podobał film. Może komuś tam w końcu doradziłem. Także dziękuję bardzo za oglądnięcie. Zapraszam na live'y. Możecie na żywo zadawać pytania. Także trzymajcie się wszyscy. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.